Do kin właśnie wyszedł nowy Awatar, ale co gdyby zawitał też do Fortnite? Wyobraź sobie tylko Neytiri, Jake'a Sully'ego czy pułkownika Milesa Quari... Yy, Quaritcha. Dobra, nie oglądałem Awatara i nie wiem, kim są te postacie, ale szczerze, gdy patrzę na jakieś trailery czy Google grafikę, no to naprawdę pasują do Fortnite'a. Nie są duże, są ładne, można by zrobić ich miejscówkę czy nawet jakąś broń, jak na przykład łuk. Tak naprawdę wszystko pasuje, ale co gdyby dodać też innego awatara? Chodzi mi oczywiście o tego animowanego. Można by dodać jego mityczne moce wody, ognia, wiatru i ziemi, które losowo pojawiałyby się w grze z dropów. Tak jak teraz to wygląda z mocami z My Hero Academia. Poza tym nawet sam skin awatara wygląda mega potężnie, no popatrz na niego. No ja bym się bał, gdybym go spotkał w gierce, ale może obroniłby mnie Miles Morales. A to dlatego, że nowy film z jego uniwersum wychodzi już w czerwcu, a w grze mamy już jego filmową koleżankę, czy dziewczynę, nie wiem, ale Spider-Gwen, mamy Spider-Gwen, także no czemu nie jego? Jak dla mnie ma on jeden z fajniejszych strojów, bo nosi bluzę i Jordany, no jaki Spider-Man nosi takie rzeczy? Poza tym razem z nim odzyskalibyśmy jego rękawice jako movement, który szczerze był chyba moim ulubionym w historii całej gry, ale no co do jego Jordanów, to co gdyby dodać faktycznie Michaela Jordana? Gość to jeden z najbardziej znanych ludzi na całym świecie, na dodatek jest znanym koszykarzem, a wiemy, że mieliśmy już koszykarzy i jest ich w grze coraz więcej, a na dodatek ma jedną z większych marek na świecie, czyli buty, które nosi no nawet sam Spider-Man. Okej, wiem, że to brzmi jak jakaś, nie wiem, reklama Jordanów, ale mieliśmy już w grze nawet współpracę z Jordanem, więc czemu by nie dodać gościa, który jest dosłownie w nazwie tej marki? No ale jeżeli nie ten Michael, to może Michael Jackson. Król popu dostał nawet swój koncept od fana i szczerze to wygląda lepiej, niż sobie wyobrażałem i ja kupiłbym zdecydowanie cały zestaw. No bo Michael to jeden z najbardziej lubianych artystów w całej historii. No nie bez powodu ludzie nazywają go królem popu i ma mnóstwo legendarnych teledysków, z których stroje mogłyby być w Fortnite jako style. No nie wiem jak dla ciebie, ale dla mnie to byłoby mega mocne, tak jak skin IShowSpeeda, który, słuchaj, miał nawet swój koncept od fana. Speed był zdecydowanie dumny ze swojego skina i szczerze to mógłby pojawić się w grze, bo skoro mamy już mister Beasta, który nawet nie jest jakoś mega związany z Fortnite'em, to czemu nie Speed, który dosłownie wybił się grając na streamach w tę gierkę? Dobra, ale stop, każdy wie, że Speed jest największym fanem Ronaldo, więc no wiesz, do czego zmierzam. Mamy w grze już skiny Neymara, Kane'a, Messiego, także skin Ronaldo z jego cieszynką byłby naprawdę mocny i myślę, że zniszczyłby internet. Bo Cristiano Ronaldo to gość, który ma najwięcej follow na Instagramie, więc każdy by się dowiedział o jego skinie i pewnie mega dużo osób by go kupiło. Ale hej, gdyby dodali prawdziwego Messiego, to byłoby chyba też równie mocne. No bo ten koleś ma za to najbardziej lajkowane zdjęcie w historii Instagrama, także no oboje biją rekordy popularności. No a Messi zwłaszcza trenduje teraz, gdy wygrał Mistrzostwo Świata, także naprawdę to byłby marketingowy strzał w dziesiątkę. Ale tak samo byłoby ze skinami z Breaking Bad. No dobra, ci co wiedzą, o czym jest ten serial i co tam się wytwarza, pewnie wiedzą, dlaczego to nigdy nie zawita do gry. No ale i tak codziennie śnie, żeby zagrać Solem, Walterem, Gusem, no W sumie to każdym z nich. No bo to nie tylko mega popularny serial, ale aktualnie też część kultury internetu. Powstaje z nimi mnóstwo memów i przeróbek z serialu, także gdyby pojawili się w Fortnite, to w wielu social media chyba padłyby serwery. W Polsce za to byłoby tak samo, gdyby do gry wszedł jakiś polski skin. No a szczerze to może się wydarzyć, bo z Polski są jedni z lepszych prosów na świecie, a jeden pro player jest już w grze. No i poza tym Ewron i Jacob byli już w jednej ankiecie od Epica co do nowych skinów, także zdecydowanie mają ich na myśli. Ja pewnie także zostanę dodany do gry, jeżeli wbiję milion subów, także no tylko ty możesz mi pomóc. A jeżeli chcieliby kogoś jeszcze większego, no to przecież w Polsce mamy Friza, który także ma historię z Fortnite'em, no i coraz bardziej się rozwija. Jednak popularniej niczym polscy influencerzy jest także serial Wednesday, no i szczerze rodzina Addamsów w grze także byłaby mega pomysłem. Nie wiem, czy sama Wednesday byłaby w grze jako Jenna Ortega, czy jako wersja animowana, no ale szczerze liczę, że którąkolwiek dostaniemy, chociaż tak naprawdę to nie oglądałem tego serialu, ale za to oglądałem Minionki. No po prostu wyobraź sobie, że te żółte kreatury są dodane do gry, no może nawet nie jako skiny, ale jako N P C-ty. No albo żyjące plecaki, no bo przecież takie kiedyś już mieliśmy w grze. Jako skiny raczej odpadają, bo są za małe, także tutaj jako skiny byłby Gru czy Lucy Wilde, ale jeden gość zrobił nawet event z minionkami. Także kto wie, możemy dostać nawet coś takiego, to też byłoby fajne i no cokolwiek byłoby super, także po prostu dajcie mi te minionki albo Bentena. Dobra, tutaj muszę przyznać, że to chyba coś, czego najbardziej chcę, bo jako dzieciak wychowałem się na tej bajce, ja oglądałem po pięć razy każdy odcinek. Nie waż się mówić, że Ben nie wejdzie do gry, bo jest dzieciakiem, no bo przecież w grze mamy już Mortiego, a poza tym Ben Ten nie jest do końca dzieckiem, bo może zmieniać się w kosmitę. Wyobraź sobie, ile stylów do postaci miałby ten skin, albo nawet mityczny zegarek w grze, który po prostu zmieniałby cię w losowego kosmitę, no nawet moja nazwa kanału jest wzięta z Bentena, bo to po prostu nazwa jednego z kosmitów, tylko inaczej zapisana. Także serio, jeżeli kiedykolwiek powstanie współpraca z Bentenem, to dajcie mi ją, ja dam wam wszystko, po prostu każdy mój fundusz, dom wam da. Okej, przyznaję, może zbytnio się podjarałem, ale kolejny pomysł to raperzy. Mamy w grze Travisa Scotta, chociaż w sklepie go nie widziałem odkąd żyję, ale jakiś skin Lil Nas Xa, który ma ładny koncept, może Drake, który grał przecież w Fortnite'a z Ninją ze starych czasów, albo Tyler the Creator, który ubiera się mega kolorowo i szczerze to byłby jeden z lepszych skinów ikon. Zwłaszcza jakby sam mógł zaprojektować swojego skina, bo to też mu wychodzi. Jednak już tak mówiąc poważnie, to leakerzy odkryli już jakiś czas temu, że do gry ma wejść Lady Gaga. Nie wiemy, kiedy ma wejść, ale event z nią też pewnie byłby mega mocny, chociaż przyznam, że jej akurat nie słucham, to każdy event w Fortnite do tej pory był mega, więc no proszę, dajcie nam kolejny. Dobra, ale czekaj, bo teraz naprawdę mam coś mocnego. Otóż Epic parę miesięcy temu pokazał nam sekretne pliki z następnymi współpracami. Widać tam, że do gry wejdzie Indiana Jones, Darth Vader, Doom i Family Guy, no i jeżeli gracie stale w grę, no to wiecie, że trzy z nich już wyszły do gry. Nie dostaliśmy z tego jedynie Family Guy'a i to jedyna współpraca, której akurat nie jestem pewien. Bo tak szczerze, wyobraź sobie skina Petera Griffina w Fortnite, no on może wyglądać albo komicznie, albo przerażająco. No ale pewne jest to, że go dostaniemy, no bo sam Epic nam to przypadkowo pokazał, jednak mam kolejny genialny pomysł. Otóż dodajmy ciebie do gry. Dokładnie chodzi mi o ciebie, widzu, bo chodzi mi o turniej, w którym każdy może wziąć udział i ten, kto wygra, zostaje dodany do gry z jego twarzą. Dodatkowo mógłbyś zaprojektować swój własny strój i powiedzieć, co tam ma być, także no, to byłoby epickie. Musisz przyznać, że to jest naprawdę dobry pomysł. Tryb gry oczywiście musiałby być nieco zmieniony, żeby każdy miał szansę, a nie tylko ci najlepsi prosi. No i boom, mamy chyba najlepszy i najbardziej ciekawy turniej w całej historii tej gry. Poza tym można by przecież dodać już samych prosów. Mamy już Bugę, a w C S na przykład mamy wiele naklejek nawet mniej znanych proplayerów, więc można zrobić coś takiego. Nawet jakieś malowanie do broni z napisem Kami dodałoby mi może jakiegoś skilla, tak jak kolaboracja z Gucci. Mieliśmy już kolabo z Balenciagą czy Polo Ralph Laurenem, także więcej takich luksusowych marek byłoby naprawdę mocne i sprawiłoby, że te wszystkie okropne clickbaity sprzed lat by się wreszcie sprawdziły, no bo co to jest? Ale teraz powiedz mi, kto ananasowy pod wodą ma dom? Kolaboracja ze SpongeBobem też byłaby spoko, no bo skin Skalmara to chyba jedna ze śmieszniejszych rzeczy. Sam wyobraź sobie, że Skalmar cię boksuje i niszczy cię do highlightsu. Ale chciałbym w grze zobaczyć także G T A San Andreas i więcej kolaboracji z grami. No bo tak od serca to chyba najlepsze, co może być, kiedy jedno studio gier współpracuje z innym studio gier. Po prostu jakby oboje się dopełniają i jakieś Red Dead Redemption i razem z tym konie, którymi możemy jeździć, byłyby w grze naprawdę mega. No bo tak serio teraz sobie pomyślałem, czemu w Fortnite w ogóle jeździmy na dzikich świniach, ale nie na koniach? No co poszło nie tak? Mamy w grze już nawet kolabo z Wiedźminem, więc może tym razem coś z Cyberpunkiem, czyli inną polską grą. W końcu mapa Fortnite to dosłownie mapa Polski, także czy to jakaś podpowiedź? Nie, ale w tym filmie pokazałem podpowiedź nowego auta w Fortnite, którą Epic dodało do gry na jakimś obrazie, sam to obczaj.